Zdaniem pedagogów 30% zajęć powinno odbywać się poza ławką szkolną. Lekcje w terenie sprzyjają bowiem przyswajaniu wiedzy, a także zdobywaniu nowych umiejętności. Pierwszy krok w kierunku organizacji żywych lekcji przyrody w świętokrzyskich szkołach został postawiony na Uniwersytecie Jana Kochanowskiego w Kielcach. Naukowcy oraz przedstawiciele instytucji związanych z ochroną przyrody zastanawiali się, jak wykorzystać dziedzictwo przyrodnicze i kulturowe regionu świętokrzyskiego w kontekście edukacyjnym, jak zaciekawić dzieci oraz w jaki sposób prowadzić zajęcia terenowe, by były nowoczesne i trafiały do uczniów szkół podstawowych. Debata naukowo-badawcza była pierwszym etapem wieloletniego projektu edukacji środowiskowej, którego liderem jest Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego. Inicjatywa ma na celu wypracowanie powtarzalnego modelu nauczania przedmiotów przyrodniczych, a także stworzenie zróżnicowanej oferty pobytów o charakterze edukacyjno-turystycznym w regionie świętokrzyskim.